Cerys.
Wszystko słyszałeś, co?
Podobnie jak trzydzieści innych osób, które stało najbliżej.
Naprawdę nie wiem, czemu Hjalmar marnuje czas na kłótnię ze mną, skoro podobno nie mam szans w wyścigu o koronę.
Jesteś jego siostrą, to naturalne.
Zawsze się kłóciliśmy, ale myślałam, że w takiej sprawie, że będzie umiał okazać mi szacunek, a on nic, tylko mnie atakuje.
Chyba gorzej byłoby, gdyby cię ignorował jako rywalkę.
Może masz rację.
Wracaj do gości. Gadając ze mną nie zyskasz głosów.
Masz rację. Na razie, Geralt.
A ty wierzysz, że masz szansę?
Nie wiem, co nie znaczy, że się poddaję. Nie ma mowy.
Jasne.
Po prostu po tej sprawie z Udalrykiem wydawało mi się, że zyskałam szacunek, że mnie traktują poważnie. Ale nie, raz za razem muszę udowadniać, że nadaję się na królową.
Wracaj do gości. Gadając ze mną nie zyskasz głosów.
Masz rację. Na razie, Geralt.